Witam Państwa. Dzisiaj chciałam podzielić się takim spostrzeżeniem, bo tak jak słyszałam, niektórzy właśnie robią kompot taki bardzo, jak to można powiedzieć, cieniutki na wigilijny. A ja pokażę Państwu, ile trzeba włożyć produktów, żeby ten kompot był dobry. Tu mam suszone jabłka. Wsypujemy tak jakby Państwo kupowali sobie, to proponuję tak ze 20 deko wszystkich produktów kupić. No my będziemy mieli 12 osób na Wigilii, także tego kompotu trzeba by było sporo. Także tyle włożyłam suszu. Ja mam takie gruszki ulęgałki i sama ich suszyłam, takie jabłka. To też dokładamy mniej więcej, tylko a Państwo na pewno nie mają takich gruszek, to mogą być gruszki normalne, suszone. To też po 20 deko wszystkiego. Także tych gruszek włożymy. Oj. Ja muszę jeszcze ogonki przed włożeniem poobrywać. I te gruszki małe musimy namoczyć, umyć i namoczyć na noc i jabłka też. Później wsypujemy śliwka wędzona, suszona. Tu są morele i tu jeszcze są daktyle. Daktyle dokładam po to, żeby nie słodzić już cukrami, tylko żeby daktyle jak się włoży, to wystarczająco już jest słodki kompot i tyle. Bardzo dziękuję za uwagę i dziękuję bardzo za spostrzeżenie. A jeszcze nie powiedziałam, że <laughs> no, go trzeba gotować dzień wcześniej. Ugotować kompot, żeby na Wigilię on nabrał takiego swojego aromatu, żeby przeszedł tymi wszystkimi produktami i gotować to nie wiem, do godziny czasu na małym ogniu. I już, no wody to tylko tyle, ile potrzeba, tak żeby to był taki smak esencjonalny. To nie był kompot tylko po kompocie, tylko żeby to był kompot, taki prawdziwy, esencjonalny kompot. Z chęcią każdy się napił. Na pewno jak wszystkiego Państwo dacie po 20 deko, to tak, no mniej więcej na 6 osób, 7 osób, do 10 osób to wystarczająco jest, nie wiem ile, 3 litry wody. No 3 litry wody to tak wystarczająco będzie już dobry kompot. Także dziękuję ślicznie jeszcze raz i dziękuję za wszelkie uwagi. Dziękuję za miłe słowa i do zobaczenia.